Jesteśmy w Parku Narodowym Kolovesi nad przepięknym, największym w Finlandii jeziorem Saimaa i dotarliśmy do wiaty turystycznej i pokażemy Wam, jak ona wygląda. Tutaj macie podest na namiot nad samym jeziorem, stolik, stary nie jest na wyposażeniu i wiatka. Miejsce grillowe, woda do zagaszenia paleniska, kora tam w woreczku jest.
Samo palenisko jest zbudowane w taki sposób, że można je odstawić. Oczywiście grill. Tak to wygląda. Można również, podejrzewam, upiec coś na samej blacie, na samym blacie paleniska.
I obowiązkowa księga gości, do której zdążyliśmy się wpisać. Tak więc wpadajcie do Finlandii na grilla.